W drogę z nami rusz i ty. Proszę wsiadać, zamknąć drzwi. Słychać gwizdek, koła w ruch. Jedzie pociąg jak ze snów. Jedziesz ty, jadę ja, a przed nami cały świat. Gdzie dowiezie pociąg nas, dowiedzieć się już czas. Jedziesz ty, jadę ja, a przed nami cały świat. Gdzie dowiezie pociąg nas, dowiedzieć się już czas. W programie Pociąg jak ze snów wita was konduktor Tomek. Dzień dobry wszystkim! Witam was, dzieci. Każdy posiada ważny bilecik? Można za uśmiech kupić go w kasie. Każde marzenie tu spełnić da się. Spójrzcie, jest za mną pociąg jak ze snów. Dziś pojedziemy do krainy słów. Wiedzieć wam trzeba, istnieją słowa, które moc mają, aby czarować. Kto ich używa, jest czarodziejem. Co to za słowa? Jak to się dzieje, że ich użycie ułatwia wiele? Już odpowiadam wam, przyjaciele. Przepraszam, proszę oraz dziękuję. Oto te słowa. Kto je stosuje nie od niechcenia, ale z potrzeby, ten nieraz może uniknąć biedy. Są oczywiście i inne słowa, które jest warto co dzień stosować. Witam, dzień dobry, czy do widzenia, zapraszam albo do zobaczenia. Dziś jednak chciałbym zaprezentować siłę, co drzemie w trzech prostych słowach, które raz jeszcze zaprezentuję. Przepraszam, proszę oraz dziękuję. O ich użyciu powiem wam więcej w tej oto krótkiej, dźwięcznej piosence. Lecz zanim zabrzmią muzyki dźwięki, poznajcie wszyscy refren piosenki, którą wraz ze mną dziś zaśpiewacie. Ja będę mówił, wy powtarzacie. Dziękuję, proszę, przepraszam. Przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Łatwiutkie, prawda? A więc raz jeszcze powtórzmy wszyscy znów wiersz za wierszem. Dziękuję, proszę, przepraszam. Przepraszam, proszę, dziękuję.
Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Świetnie wam idzie. Czas więc spróbować złączyć z muzyką znane nam słowa. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Ach, znakomicie, cudownie, brawo! Śpiew wspólny dobrą bywa zabawą. Hm. Pora na gwizdek. Drzwi zamykamy. W kolejną podróż właśnie ruszamy. By cię nie prześladował pech we wrześniu, grudniu, maju. Używać warto słówek trzech, co moc niezwykłą mają. Dziękuję, proszę i przepraszam, brzmią te słowa trzy. I zaraz ci zaprezentuję, jak używać ich. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Gdy nie dasz sobie rady sam, osobę znajdź znajomą i powiedz wtedy: problem mam, poproszę cię o pomoc. Gdy ta osoba prośbę twą wysłucha, wykonuje, uśmiechem ozdób buzię swą i powiedz jej dziękuję. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Jak przykrość komuś zrobisz, bo to czasem też się zdarza, ze smutkiem pochyl głowę swą i powiedz, że przepraszasz. Już każdy chyba dobrze wie, jak ważne są te słowa. Powtórzmy zatem wszyscy je, by w głowie zakodować. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Popatrzcie wszyscy, już dojeżdżamy. Historię Marka dzisiaj poznamy. Hmm?
Marek wraz z mamą, tatą i bratem mieszka nad morzem. Ma siedem latek. Kilka dni temu miał urodziny, które obchodził w gronie rodziny. W prezencie dostał on zestaw kredek. Te podarował mu wujek Edek. Marek rysować uwielbia co dzień. Najpierw przygląda się on przyrodzie, potem rysuje. Kwiaty i drzewa, ptaka, co pięknie nad ranem śpiewa. Pan Grzegorz, tata, jest cukiernikiem. Ciasta, desery z dobrym wynikiem wypieka co dzień. Lecz dnia pewnego napotkał problem. Jaki? A tego wnet się dowiecie z tej opowieści. Patrzcie uważnie. Słuchajcie treści. Był piękny letni dzień. Marek obudził się około jedenastej. Tego dnia cała rodzina miała udać się na spacer. Z okna pokoju, w którym mieszkał Minio, bo tak mówili na niego rodzice, widać było morze. Pogoda była wprost wymarzona. Słońce świeciło przecudnie, odbijając się w spokojnych i lekko szumiących falach. Nagle tę błogą ciszę przerwał głos taty. Nie, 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 nie! Nie dam rady. Na jutro muszę przygotować nowy deser, a, a nie mam pomysłu. Marek od razu pobiegł do pokoju, gdzie siedział tata. Nie martw się, na pewno dasz sobie radę. Dziękuję, że we mnie wierzysz, synku, ale mam pustkę w głowie. Całą noc myślałem i... i nic. A nie mam kogo poprosić o pomoc. Ja ci pomogę. Co to ma być za deser? Sęk w tym, rzekł tata, że nie wiem. Marek pobiegł do swojego pokoju. Na łóżku siedział Filip, jego starszy brat. Musimy pomóc tacie. A co się stało? Minio opowiedział bratu o zmartwieniu ich ojca. Chłopcy długo zastanawiali się, jaka słodka potrawa spodobałaby się ich tacie. Wzięli nowe kredki, które Minio niedawno dostał na urodziny, i zaczęli rysować. Pierwszy deser składał się z pokrojonych bananów, polanych pyszną, mleczną czekoladą. Obok nich spoczywały dwie gałki lodów waniliowych obsypanych wiórkami kokosowymi. Niestety, gdy bracia zanieśli rysunek tacie, okazało się, że taki deser już istnieje.
Bracia nie poddawali się. Powstawały kolejne rysunki. Minio, podasz mi czerwoną kredkę, poproszę? Dobrze, ale uważaj. Filip chwycił czerwoną kredkę. Kiedy kończył kolorować wiśnie, przycisnął zbyt mocno i kredka złamała się na dwie części. Marek, jak tylko zobaczył, co się stało, od razu zaczął płakać. Coś ty zrobił z moją kredką? Przepraszam cię bardzo, nie chciałem. No i co z tego? Ta kredka była nowa. Jak nią teraz będę rysował? Nie płacz. Coś wymyślimy. Filip podszedł do biurka i wyciągnął temperówkę. Następnie wziął obie części czerwonej kredki i po chwili pokazał swojemu bratu to, co zrobił. Zobacz, jaką sztuczkę przygotowałem dla ciebie. Panie i panowie, <clears throat> z tej oto jednej czerwonej kredki za chwilę wyczaruję dwie. Abra, kadabra, czary, mary, trompopopopum. I już. Może są ciut mniejsze, ale teraz każdy z nas będzie posiadał swoją. Co ty na to? Minio patrzył na brata z pewnym dystansem. Po chwili jednak, zamiast smutku, na twarzy pojawił się uśmiech. Marek podbiegł do kredek i... i wszystkie po kolei przełamał na pół, bo stwierdził, że każdy będzie miał swój zestaw, dzięki temu szybciej uda się stworzyć nowy, niezwykły deser. Bracia wrócili więc w zgodzie do wymyślania. Po wielu nieudanych próbach powstało dzieło idealne. Byli bardzo podekscytowani. Zanieśli rysunek tacie Grzegorzowi. Jaki wspaniały tort malinowo-truskawkowy w polewie z ciemnej czekolady! O, szkoda, że tego rysunku nie da się zjeść. W tym momencie tata zamilkł. Bracia nie wiedzieli, co się dzieje. Wiem! Na cały głos krzyknął tata Grzegorz. Jadalny zestaw rysunkowy. Tak, tak, papier będzie wykonany z masy cukrowej, a kredki z czekolady i innych smakołyków. Rysuj i jedz. Każdy będzie mógł za pomocą jadalnych kredek narysować co tylko zechce, a potem będzie mógł zjeść swój rysunek. Tak, to jest to. Moi wspaniali synowie. Nagle uśmiech znikł z twarzy Grzegorza. Co się stało? Zapytali razem bracia.
Przepraszam was, chłopcy. Obiecałem wam wspólne wyjście z mamą, ale po pierwsze nie mam już siły, a po drugie jest trochę za późno. Nic się nie stało, tato. Widzieliśmy z Filipem, że masz problem, a że bardzo cię kochamy. Nie chcieliśmy, żebyś był smutny. Mówiłeś, że nie masz kogo poprosić o pomoc, ale przecież masz nas, prawda? Tak, mam dwóch wspaniałych i pomysłowych synów. A na spacer mm, pójdziemy jutro, jak tylko wrócę z pracy. Zgoda? Zgoda! Krzyknęli bracia chórem i przytulili się mocno do taty. W tym momencie weszła mama. Marku, mam do ciebie pytanie. Dlaczego przełamałeś wszystkie kredki na pół? To było tak, rzekł Minio i opowiedział mamie o przygodzie z czerwoną kredką i swoim pomyśle. Cieszę się bardzo, że podzieliłeś się kredkami z bratem. Na przyszłość jednak proszę, abyś nie łamał wszystkich kredek, a zwrócił się z tym do mnie lub taty. Zgoda? Zgoda! Wykrzyknął Minio. Mama dołączyła do uścisku. Dzięki magicznym słowom powstał nowy deser, bracia się pogodzili, a cała rodzina była szczęśliwa. Nie tylko na spacerze, na który poszli nazajutrz, ale i każdego dnia. By cię nie prześladował pech we wrześniu, grudniu, maju. Używać warto słówek trzech, co moc niezwykłą mają. Już każdy chyba dobrze wie, jak ważne są te słowa. Powtórzmy zatem wszyscy je, by w głowie zakodować. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Dziękuję, proszę, przepraszam, przepraszam, proszę, dziękuję. Kto słowa te wypowiada, ten cały świat czaruje. Na dzisiaj starczy już chyba wrażeń. Ale nie koniec to naszych marzeń. Jak macie papier i kredki w domu oraz swych bliskich, żeby wam pomóc, to narysujcie słodką potrawę. Będziecie mieli pyszną zabawę. Możecie stworzyć to, co zechcecie. A jak skończycie, to w internecie na naszą stronę internetową Wejdźcie, a potem drogą mailową wasze rysunki prześlijcie do mnie. Będę się cieszył z tego ogromnie. W dole ekranu adres widnieje. Wejdźcie na stronę, tam też się dzieje. Nie zapomnijcie także o słowach, które jest warto co dzień stosować. Ja za dzisiejsze nasze spotkanie bardzo dziękuję. Panowie, panie, i już na dzisiaj żegnam się z wami. W przyszłą niedzielę znów się spotkamy. Informacje dotyczące naszego programu znajdziecie na stronie pociąg jak ze snów kropka p l. Rysunki nadesłane przez Was do konduktora Tomka zamieszczone zostaną na naszym fanpage'u na Facebooku. Jedziesz ty, jadę ja, a przed nami cały świat. Gdzie dowiezie pociąg nas, dowiedzieć się już czas. Jedziesz ty, jadę ja, a przed nami cały świat. Gdzie dowiezie pociąg nas, dowiedzieć się już czas. A już za tydzień zapraszamy na program pod tytułem Raz, dwa, trzy, liczysz ty.